Stoję przy dębie. Jest taka brunatna ziemia. Nie wiem, czy to jest jakaś próchnica. Co to jest? Jeśli ktoś wie, dajcie znać w komentarzach. Raczej próchnica jakaś, jakiś, nie wiem co to jest, to wygląda jak ziemia. Tu jest dąb, rośnie z grabem. Z grabem? Z grabem. To buk nie jest. No i próchnica. Ale z czego to tak się wytworzyło? To tyle aż? Takie pierwsze w życiu widzę zresztą. Nie wiem co to jest. Skąd tego tyle? Na co to jest? Normalnie mączka. No nie wiem. Dziwne. Obtoczyły się te drzewa jakoś razem.